Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Chyba nawet długo oczekiwany film, głównie chyba przez Tomasza P., z tego co pamiętam, z, z relacji na żywo, z nadawania na żywo na YouTube, czyli mm, przycinanie roślin. Film będzie dzisiaj. Skon- spróbuję skonstruować film z tego. Nie będzie tutaj za dużo, tak, że tak można powiedzieć, e, jakichś skomplikowanych przycinek. Głównie zajmiemy się e, małym heniem. Jak widać, Rotala Makaranda Mini typ cztery tak samo się domaga. Troszeczkę Kuba, Kliniata Kuba. I tutaj zapomniałem, jak się nazywa, ale to już mniejsza z tym. Tam z tyłu widać Wigę Pantanal, która już osiągnęła meritum, <laughs> czyli taflę wody, więc będzie cięte. Z lewej strony chyba na razie na dzisiaj zostawię to wszystko, gdyż jeszcze nie jest tak źle, może jakaś lekka kosmetyka, tylko zajmiemy się głównie tą stroną, czyli prawą stroną akwarium sto sześćdziesiąt, no i małym heniem. Nic innego, co nam do dzisiaj potrzebne jest, to nożyczki i oczywiście pęseta. Ja mam tutaj taką swoją z AliExpress pęsetę, <laughs> oczywiście śrubki na końcu, bo się rozgrzała. <laughs> Szybka reparacja, czyli wiercenie śrubki. No i co? Doży-, efekt dożywotni. Taką pęsetką sobie radzę. Nożyczki długie, <laughs> bardzo długie. Zobacz, jak będzie mi się nimi cięło małego henia. Mam jeszcze w zanadrzu tam nożyczki proste i nożyczki wygięte, ale nie w ten sposób tak prosto, prosto wygięte, tylko tak pod łukiem fajnie są. No i zobaczymy, którymi, będziemy, którymi, którymi nożyczkami będziemy się lepiej cięło. Na początek zajmiemy się tym stworem Makaranda Mini typ cztery. Nic nie pozostaje, jak przystąpić do działania. Także lecimy z tym.
Rotala makaranda, mini typ cztery. Wjeżdżamy w nią nożyczkami. Ja ją się, ja ją sobie podetnę bardzo nisko. Jeszcze sam nie wiem, czy utnę tylko górę i zostawię doły, czy całkowicie doły polecą. Zobaczymy w trakcie, jak ona się tutaj pokaże. Przy okazji troszeczkę. Ok. Więc ja z tafli na jakąś wysokość sobie tutaj pourywam i widzimy się za chwilkę. Po krótkiej przerwie jesteśmy z powrotem. Ogarnięty temat z Rotalą Makarandą, czyli burdel ogarnięty na tafli. I bierzemy się za chyba Kubę, bo Kuba nam tutaj, ale Kubę to już weźmiemy się troszeczkę inaczej. Ta roślinka, zapomniałem jak się nazywa, także poprawcie w komentarzu, znaczy napiszcie w komentarzu jak się nazywa, bo zapomniałem całkiem nazwy. Nie chce mi się już teraz googlować w trakcie filmu, więc napiszcie mi w komentarzu. Ale tą roślinkę mam ochotę w ogóle wyrwać. O, bo już dolne liście nie domagają. Także z nią zrobimy troszeczkę innego rabanu. Wyrwiemy korzenie, na nowo posadzimy, bo tutaj troszeczkę wymaga tak zwanego resetu roślinnego. <laughs> Reset roślinny, nie no, żartuję, taki po prostu trzeba wyrwać, posadzić na nowo.
Och, ten hyptis. Co ten hyptis tutaj narobił? Aj, aj, aj. Jak pusto się zrobiło. Baniak urósł. <laughs> Tu jeszcze mamy jakieś gadostwa. Trzeba wyrwać. Dobra, moi mili. Biorę się za odkurzanko. Hyptisa tutaj urwę sobie. O, to jest hyptis, zobaczcie. <laughs> Ach, ten hyptis to jest, to jest chwast, to jest chwast. Normalnie to jest chwast. Tak rośnie, że masakra. Dobra, nim się później zajmiemy, bo widzę, że to jest dłuższa historia z hyptisem. Strasznie się tu rozpanoszył. Ile ten film będzie miał? O, zegar. dziewięć minut już jest, oj, oj. Dobra. Chwilka przerwy. Trzeba to... Pantanalka wyszło. <laughs> Trzeba to ogarnąć, także dajcie mi kilka minut. Także po przerwie mojej krótkiej, długiej, <laughs> waszej krótkiej, o, trochę posprzątałem na górze, także bierzemy się za sadzenie. Jak widzicie, poleciała także Ludwiga tutaj, Provapes. No i co? Bierzemy się za sadzenie tylniego planu, więc tam poleci, poleci Ludwiga Pantanal. Już mam ją dociętą, tak jak powinna być. Pęceta. Lecimy z tematem. Nie ma na co czekać. Nie wiem, czy nie za krótko trochę ją ciachnąłem, ale tam będzie i tak. Ona sobie poradzi. O. Zobaczymy, na ile mi to sta wystarczy. Sadzenie na żywo. Następna sadzoneczka. O. Kurczę, małe akwarium, nie mogę się przyzwyczaić do tych rozmiarów. Trudniej mi sobie wyobrazić, na jaką długość przycinać <laughs> te rośliny. I to jest taki odwieczny problem tego wszystkiego. Troszkę krócej już będzie. Dobra. Ja już sobie tu przyszykowałem następne pięterko krótsze.
Tej pantanalki nie mam tutaj za wiele. Zresztą to jest tylko zbiornik sto sześćdziesiąt litrów. Wiecie, no, tylko albo aż. Niektórzy mają jeszcze mniejsze zbiorniczki. Mm, tylko ja ze, ze swojego doświadczenia po prostu, mm, <laughs> wiecie, no siedemset dwadzieścia a sto sześćdziesiąt to jest lekka różnica. Także inaczej całkiem. O, jak patrzcie, taki mały niedobitek będzie posadzony. Ale ona sobie da radę. Powinna przynajmniej. Także o. Cyk. Plan, jak, plan. Jaki ja mam plan? <laughs> Plan. Plan jest taki. Teraz pójdzie ta zielona tutaj. Kurczę. Przeszkadza mi troszkę. <laughs> Chyba z nią polecę stąd, bo w ogóle tutaj nie pasuje. No i słabo, słabo to wygląda. No druga sprawa. Hmm, a może by tak polecieć bardziej w tamtą stronę? Troszeczkę tak na skuśkę, na skuśkę. <laughs> Tak zrobimy, spróbujemy troszeczkę inaczej. Troszeczkę inaczej tego wszystkiego spróbujemy. Na skuśkę, na skuśkę polecimy. <laughs> Teraz tutaj ta sadzoneczka wleci. O. Trzyma się, jakoś tam się trzyma. Chyba. Teraz poleci ta sadzoneczka. O, mam ją. Kurczę, naprawdę nie śpicie jeszcze? Ja już bym chyba zasnął przy tym filmie. Szczerze wam mówię, że chyba bym już zasypiał. O, to jest właśnie... Nie mogę się przyzwyczaić do tego żwirku, no tego żwirku, do, do tego substratu. No to jednak trzeba się przyzwyczaić, przy, przyzwyczaić do substratu, do sadzenia w substracie. W żwirku to <laughs> wygodniej, jest to wiele wygodniej. siedemset dwadzieścia jak robię takie rzeczy, to sto procent wygodniej. O, tym razem polecimy tak. Macie na żywo rozplanowanie, plan sadzenia. <clears throat> No, dobra, teraz polecimy z Kubą.
Średnio w ogóle mi się podoba Kuba obok Pantanal, ale no cóż, jak to się mówi, jest jak jest. Może w przyszłości coś tu innego jeszcze sobie wymyślę, wymodzę. Na razie tak zostawimy. Ja sobie przymierzam zawsze sadzonkę do dna, tak? Ile mi wystaje. Więc to jeszcze krócej. Ciach, urywam dół, zostaje sama góra. Wy tego teraz nie widzicie, także bardzo Was przepraszam, że tego nie widać jest, ale to już jest, są problemy bardziej skomplikowane technicznie. Myślę, że to i tak by był, by był nudny materiał, gdybym to pokazywał, co ja tu robię z Kubą aktualnie. Czyli ja urywam po prostu doły. Urywam doły, góry zostawiam. Długi film będzie, oj długi. Naprawdę średnio mi się podoba to tam Kuba przy Pantanal. Nie pasuje mi kolory, nie pasują mi kolory. Ale co zrobić? Na razie plan jest, aby przycinka. Zmiana planu sadzenia w przyszłości. Długo chyba nie trwało. Lecimy z Kubą tym razem. Ach, ta Kuba. <clears throat> Przepraszam za kaszel. Mam nadzieję, że nie było aż tak bardzo słychać. No, Kuba tak średnio chce się trzymać tego wszystkiego, ale no cóż. Nie podoba mi się ogólnie kontrast między Kubą a, a Pantanalką. I chyba w przyszłości Kuba stąd poleci. Bo Pantanalki, no szkoda wywalać. A Kuba, jak to Kuba? Kuba stąd sobie poleci. Żeby można było ją na zielono, bez uszczerbku na innych roślinach, to z miłą chęcią hodowałbym ją zieloną. Bo fajnie by kontrast dawała Dla pantanalki. No ale cóż, jak to mówię, mówi się, jest jak jest. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Tylko trzeba działać. Samo się nie zrobi. Jestem ciekawy, ilu widzów dotrwało do tego końca tutaj tego filmu w tym momencie. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze jakieś hasło w komentarzu. Kto wytrwał do tego momentu, niech napisze Kuba w komentarzu. Zobaczymy, zobaczę, <laughs> ilu widzów jest wytrwałych. Także bez tłumaczenia napiszcie, kto wytrwał do tego momentu, niech napisze Kuba w komentarzu. Naprawdę, kurde, szczerze gratuluję. Gratuluję, jak to? Cierpliwości. Bo jak sam słucham siebie i swojego zrzędzenia, tak średnio. Średnio mi się to podoba. No ale cóż, no, dobrze sobie pogadać do Was. Przynajmniej mi czas szybciej zleci. Tak wyglądają moje przycinki, tak? osiemset dwudziesty troszeczkę szybciej może mi wychodzi nawet, bo tam już jest, mam plan, tak? Plan jest już stary zbiornik. Plan sadzenia jest stary. I mi to troszeczkę bardziej wychodzi. Tutaj muszę więcej pomyśleć czasami. Roślinka gotowa, mniej więcej. Zaraz się okaże, czy dobrze wymierzyłem. Bo coś mi przeczucie moje mówi, że trochę jest za wysoka. Hmm. Średnio, średnio bym powiedział. No ale tutaj sobie poradzimy. Zawiniemy ogonek trochę. Niech tam wejdzie sobie środeczek. Troszeczkę za długie te sadzonki, cholera. Mi się zrobiły.
Także skończona przycinka. Mam nadzieję, że się film podobał. Troszeczkę się z tym zeszło. Małego henia wam nie pokazywałem już, jak przycinałem, gdyż to by było za nudne dla was. I tak naprawdę życzę cierpliwości. Te białe plamy na małym heniu, co pokazuję właśnie palcem, to są sadzonki. Były tutaj pierwsze sadzonki in vitro były posadzone i takie plamy zostały, bo był tam dość gęsto po prostu. Pierwsze, pierwsze sadzonki, które były posadzone in vitro, to właśnie te plamy białe, które zostały. Efekt tego, że był po prostu gęsto obsadzony zbiornik. Kto wytrwał do tego momentu, to tak jak mówiłem wcześniej, niech napisze w komentarzu Kuba. Zobaczymy, <laughs> ilu z was tutaj mm, przesiedziało <laughs> ten cały film. No, lewa strona na razie zostaje tak jak jest, nie ma sensu jej ruszać. No, poczekamy, niech jeszcze podrośnie i lewą stroną się zajmiemy w przyszłości, pewnie niedalekiej. Akwarium tak się prezentuje po przycince. Także no cóż, dziękuję za oglądanie filmu. Mam nadzieję, że czymś mogłem pomóc z tym filmem. Także zostawcie łapkę, jeśli się podobał, jeśli nie, zostawcie łapkę w dół. Trudno. <laughs> I zapraszam do piąteczku, na piąteczek po dwudziestej godzinie live. Podyskutujemy na żywo o tym wszystkim. Także dziękuję serdecznie, trzymajcie się wszyscy. Pozdrawiam, hej!